Witam serdecznie, Paweł Grzech się z tej strony z bloga biznes dla każdego kropka p l. Jeśli masz ochotę, wpadaj na bloga. I dzisiaj mamy taki fajny, piękny, deszczowy dzień, da się fajne nagrywanie z samochodu. I pogadamy sobie, tak sobie wpadłem na taki pomysł, żeby poruszyć takie, nie wiem ile, jak długo mi to wyjdzie, bo mało czasu, może jeden, dwa, może takie trzy problemy, jeśli chodzi o biznes sieciowy. Niektóre problemy z, z tego, co dzisiaj omówię, mają też związek taki, szczególnie pierwszy problem to jest taki bardziej ogólny, nie tylko występuje w biznesie sieciowym, ale może być w różnych projektach biznesowych występować. Jest, często jest coś takiego, zaczynasz jakiś na przykład na podstawie, na przykładzie biznesów sieciowych, nie? Zaczynasz jakiś biznes sieciowy, na początku jest fajnie, nie? Bo to jest coś nowego. Na przykład byłeś w jakiejś tam firmie M L M, coś ci się nie podobało i zmieniłeś tą firmę na inną i na początku to czujesz taką nowość, tak jakby, nie wiem, czy masz też tak samo. Czujesz taką nowość. Aha, jeszcze przy okazji, jeśli słuchasz mnie to jako podcast, pamiętaj, że w opisie zawsze jest link do wersji wideo. Czyli zaczynasz jakiś biznes sieciowy, na początku jest wszystko nowe, fajne, nie? Czujesz taką nową energię, nową siłę, ale po pewnym czasie problem polega na tym, że te nowe znowu staje się stare. I wpadasz w taką, nie wiem, rutynę, tu ci tam coś nie poszło, to masz brak wyników, tak dalej. I znowu szukasz jakiegoś kolejnego biznesu, programu do promocji, na przykład wchodzi na rynek jakiś nawet nowa firma, jakiś tam nowy, super rewolucyjny produkt, nie? Wszystko fajnie, pięknie i znowu jest coś nowego. To zmieniasz ten biznes na ten kolejny. Tak często bywa, też tak miałem, też mnie to takie coś dopadało i zmieniasz znowu na kolejny biznes, nie? I znowu y, to jest znowu coś nowego, coś fajnego, znowu czujesz taką ekscytację, nie? Że zaczynasz coś nowego, że tu będzie super, tym razem będzie inaczej, nie? Ale problem polega na tym, że po jakimś czasie te nowe znowu staje się stare i znowu wpadasz na taką, nie wiem, albo w rutynę, albo w taką, nie wiem, jak to, jak to nazwać, takie y, zamrożenie, można powiedzieć, że znowu coś ci tam się nie podoba, tu znowu coś tam nie idzie tak, jak powinno iść, znowu jakiś spadek w biznesie, znowu mniej osoby zainteresowane w tym, znowu się okazuje, że znowu w tej nowej, w kolejnej firmie, w tym nowym, kolejnym programie, że znowu musisz działać, pracować, bo praktycznie musisz robić to samo, co tam, co poprzednią. I znowu te nowe, ta ekscytacja znowu staje się stara, taka rutyna, nie wiem, stoisz w miejscu ponownie i znowu czasami jest tak, że albo szukasz czegoś nowego, jakiegoś nowego biznesu albo coś, albo po prostu rezygnujesz. A jak znajdziesz jakiś kolejny nowy biznes wchodzi, to znowu jest fajnie, super, nie? Że coś nowego, znowu jest ta ekscytacja, zaczynasz coś od zera, od nowa, ale z czasem znowu te nowe staje się stare. Jest takie fajne powiedzenie, to jest jeden z większych moim zdaniem problemów osób, które po pewnym czasie szybko rezygnują i chcą zmieniać biznes. A okazuje się, że w tym kolejnym biznesie, w tym kolejnym programie, w tym kolejnym biznesie M L M czy jakimś tam projekcie musisz robić praktycznie to samo. Tu trzeba polecać, trzeba, bo wiesz, ogólnie w biznesie sieciowym nie chodzi o sprzedaż, nie? To już mówiłem kilka razy, bo ludzie tego też nie kapują. Jeśli jesteś nową osobą początkującą, to musisz zrozumieć, że w marketingu sieciowym nie chodzi o sprzedaż. To nie chodzi o bieganie z torbą pełną produktów, nie wiem, od domu do domu. Chodzi o robienie zakupów w własnym sklepie. Szukasz prosumentów. Ty jesteś prosumentem, Pokazujesz innym, jak robić to samo, pokazujesz innym również, jak być prosumentem, nie? Czyli robić zakupy w własnym sklepie, czyli w sklepie, który ci płaci, tak w dużym skrócie. I też problem polega na tym, że ludzie za szybko rezygnują, bo albo myślą źle, że tu chodzi o sprzedaż i im się wydaje, że nie, nie potrafią sprzedawać, coś tam pogadają z dwiema, trzema osobami i rezygnują, bo oni nie umieją sprzedawać, to tak, a są w ogóle w błędzie, bo nie muszą sprzedawać i rezygnują i szukają jakiegoś nowego biznesu i tam się okazuje, że znowu jest jakiś tam problem, że znowu trzeba robić to samo. Często nam się wydaje, że y, trawka u sąsiada jest bardziej zielona zawsze, nie? Często tak jest. Tylko nie wiem, czy nie powiedziałem teraz zakazanego słowa, bo są takie słowa na YouTubie, których YouTube nie lubi, nie? I na przykład teraz, jak to powiedziałem, że ta zielensza, nie? Że to coś jest bardziej zielone, często nam się wydaje, że to coś jest bardziej zielone u konkurencji, albo na przykład u sąsiada jest takie powiedzenie. Nie wiem, czy przez to, że wymówiłem to słowo, YouTube nie zablokuje mi w, w tym filmie na przykład monetyzacji, której tak nie mam, nie? <laughs> Nie, to żartuję, ale są właśnie takie słowa na YouTubie, które YouTube nie lubi i on może blokować, czasami nawet filmy blokuje, nie? Przez te słowa, niektóre takie wyłapuje to. Na to też trzeba czasami uważać, nie? Ale wracając do tematu, często właśnie nam się wydaje, że trawa u sąsiada jest bardziej zielona, a to się nagle okazuje, że tam trzeba robić to samo. Zmieniasz firmę, jest nowa, fajnie, super, ekscytacja, bo zaczynasz coś nowego, teraz będzie inaczej, teraz będzie naprawdę świetnie i po czasie okazuje się, że ten nowe znowu staje się stare, znowu wchodzi ta rutyna, znowu się okazuje, że tam ci nie szło, to ci nie idzie, że musisz znowu robić to samo. To może też nie jest problem w firmie na przykład, czy w jakimś tam projekcie, czy w biznesie, tylko problem może pokazać, nie wiem, polegać, nie wiem, na metodzie działania, albo nie zrozumiałeś, o co w tym chodzi. Albo myślisz, że trzeba sprzedawać, a tak naprawdę nie trzeba sprzedawać, a ty myślisz, że musisz sprzedawać, że musisz, nie wiem, biegać z tą torbą pełną produktów po znajomych, po rodzinie, a to ci okazuje, że nie musisz, ale ty byłeś w błędzie, byłeś nastawiony na sprzedaż, okazało się, że nie potrafisz sprzedawać, no i już rezygnujesz, idziesz gdzieś indziej, gdzie tam ci wciskali kit jakiś tam, nie wiem, że nic nie trzeba robić, nie? A się okazuje, że w każdym biznesie coś trzeba robić, musi być ten przepływ, nie? Nie musisz koniecznie sprzedawać, w marketingu sieciowym nie musisz sprzedawać, tylko po prostu jesteś prosumentem i pokazujesz innym, jak również być prosumentem, nie? Czyli prosumentem robisz zakupy w własnym sklepie, który ci płaci. Wymieniasz jakieś tam, in, i nie wiem, albo z, z, wymieniasz jeden sklep na drugi, po prostu wymieniasz jakiś tam sklep na swój własny, który dajesz, dajesz od firmy i kupujesz dla siebie tak naprawdę. Nie, nie musisz ten biegać po rodzinie znajomych i sprzedawać. Kupujesz po prostu dla siebie, pokazujesz innym, jak robić to samo. To są fajne różne metody działania, jak na przykład metoda domu, którą ostatnio też stosujemy, lejki sprzedażowe i tak dalej, ale to już jest temat na inny film. To był jeden z takich błędów, nie? Który często właśnie widzę, że też rezygnujemy za szybko po prostu i też często właśnie takie jest, też to miałem tak nieraz, że takie uczucie, że jak jest coś nowego, nie, to masz taką ekscytację, że jest fajnie, super, teraz będzie inaczej, tu w końcu zbuduję ten super biznes, a nagle okazuje się, że znowu jest to samo, nie, że nowe robi się stare, że znowu trzeba robić to samo, że ta trawa wcale nie jest taka bardziej zielona u sąsiada niż ci się wydawało, nie? W każdej firmie musisz robić to samo, musisz działać. I są te same problemy często i tak dalej, nie? Po prostu trzeba wytrwać, trzeba wybrać odpowiednią firmę, odpowiedni zespół, zespół ludzi, odpowiednie strategie działania i po prostu działać.
Nie poddawać się za szybko, nie? To taki jeden właśnie z takich problemów, nie? Z tym zakazanym słowem, którego, o ile wiem, YouTube chyba nie lubi, które wymówiłem kilka razy. Mam nadzieję, że tam mi filmu nie usunie, jak usunie, to nagram jeszcze raz i tyle. Nie? Druga sprawa, jeśli chodzi teraz, to było tak ogólnie, nie? Bo nawet nie, nie tylko w biznesie, w biznesie sieciowym jest taki problem, że rezygnujemy za szybko, zmieniamy projekty, nie wiem, nie, nie dokończamy projektu, bo y, to nowe staje się stare i się zaczynamy na przykład, nie wiem, nudzić, albo jakaś tam stagnacja wchodzi, nie? Bo tu przez jakiś czas coś nie idzie, miało być tak fajnie, a to okazało się, że tak nie idzie fajnie, tak szybko, bo trzeba pozmieniać strategię. Na przykład ja z Wojtkiem Wesołowskim teraz stworzyliśmy system marketingowy i się okazało, że musimy go od podstawy znowu przebudować, nie? Bo Facebook tam nam domenę zablokował, bo przestała reklama przestała działać, że wszystko się zablokowało, że system działa, zamiast działać na sto procent, działamy na przykład, nie wiem, na czterdzieści procent. I musimy wszystko przebudow- przebudować od nowa, nie? Na przykład. No to jest taki okres, że trzeba nieraz rzeczy poprawić, niektóre rzeczy trzeba poprawić, wyciągnąć wnioski, nie wiem, działać trochę na przykład inaczej niż się zakładało. Czekaj, tu jadę, zastanawiam się, gdzie mam skręcić, tu na dół. Czasami tak po prostu bywa, że trzeba tak, jest tak, czasami jest taki okres właśnie takiej stagnacji albo spadku w biznesie, nie tylko w, jeśli chodzi o biznes sieciowy, nie tak czasami po prostu jest, trzeba to przetrwać, działać dalej. Tak się ładnie, nie ma sensu naprawdę się łatwo, tak łatwo szybko poddawać i szukać jakichś, nie wiem, innych rozwiązań. Trzeba czasami sobie założyć klapki na oczy, po prostu robić na przykład jedną, jedną firmę i czasami jakieś tam, można robić, jeśli chodzi o biznes sieciowy, na przykład marketing sieciowy, to najlepiej robić jedną firmę, ale czasami jest tak, że możesz na przykład sobie wybrać jakieś tam inne programy partnerskie, które na przykład ten biznes wspierają, nie? Ale to jest też temat na inny, na inny film. Czyli krótko mówiąc, często rezygnujemy po prostu za szybko. Czekaj, tylko to skręcę na dół. Rezygnujemy za szybko i zmieniamy firmę jak rękawiczki, nie? Bo myślimy, że tam będzie lepiej, że kolejna nowa firma będzie lepsza i tak dalej. A się okazuje, że jest po prostu to samo, musi robić to samo, co poprzednio, nie? I nowe po, po czasie staje się stare. Jeszcze mam chwilę czasu, bo źle skręciłem, oczywiście ja muszę zawrócić. I czekaj, tutaj musimy zwolnić. Czyli to taki jeden problem, on dotyczy też bardzo często biznesów sieciowych, ale nie tylko, nie? Jakieś tam różne projekty robisz w internecie, często się szybko, za szybko nudzisz, poddajesz, nie? To jest nie tylko w, w biznesie sieciowym, nie? Coś takiego występuje. I właśnie też jest taki problem, że teraz stricte problem, jeśli chodzi o biznes sieciowy, to właśnie z tymi własnymi zakupami. Bo ludzie też często nie kapują, ale się rozpadało, żeby robić własne zakupy, jeśli, jeśli dołączysz do jakiejś firmy M L M, to masz własny sklep często, nie? Internetowy, gdzie masz produkty, możesz go polecać, ale chodzi o to, żebyś sam robił zakupy w własnym sklepie. I ludzie nie kapują, mam nadzieję, że mnie słyszysz, bo jest hałas niezły. Dzisiaj mamy być burza z gradem tak naprawdę. I właśnie ludzie nie kapują często, co ja zauważyłem, Że w biznesie sieciowym chodzi o robienie właśnie, jak już wspominałem wcześniej, własnych zakupów. Musi być obrót robiony, nie musi być sprzedawcą, ale chodzi o to, żeby robić obrót we własnym sklepie. Jak jest obrót, są prowizje, są wypłaty, nie? Niekoniecznie sprzedawać, ale robić obrót i pokazywać innym, jak robić to samo. Ludzie właśnie nie kapują, że jak mam swój sklep, mam jakieś produkty, trzeba je po prostu przetestować, sprawdzić, bo też jest tak często w biznesie, jeśli chodzi teraz o biznes M L M, że jak współpracujesz z kimś, to te osoby często robią to samo co ty, albo trochę mniej. I musisz być przykładem, nie? Dla tych osób. Jeśli masz swój biznes sieciowy, musisz robić obrót we własnym sklepie. Na przykład ustalacie sobie, ej, przepuścimy gościa do szpada, czy gościówę, ustalacie sobie jakiś, nie wiem, limit zakupów, na przykład na sto punktów, dwieście punktów, trzysta punktów, to zależy od biznesu i każdy powinien to robić, żeby robić ten obrót, bo jak jest obrót, jest tam właśnie przepływ pieniądza i są y, prowizje na wypłaty wtedy, nie? Nie musisz sprzedawać, ale musisz być prosumentem. To naprawdę jest proste, tylko ludzie tego nie kapują, mówię, każdy to kapował, tak fajnie mówił ostatnio Marcin Oniszczuk w jednym filmie, czy w dwóch nawet filmach, że już nawet te osoby, które są w biznesach sieciowych, nie? Które już się zarejestrowały, często właśnie tego nie kapują, że mają robić obrót w własnym sklepie, żeby kupować po prostu, masz własny sklep, to im kupujesz, po prostu. Nie chodzi o to, żeby tam się, nie wiem, zadłużać, żeby, kurczę, ale patrz, kiepsko widać, żeby się zadłużać, nie wiem, robić nie wiadomo yy, obrót na jaką kasę, żeby się, nie wiem, towarować i tak dalej, zasypać produktami i tak dalej. Nie o to chodzi. Czekaj, zdążymy. W miarę możliwości po prostu robisz obrót w własnym sklepie. Chyba gościowi wyjechałem trochę za szybko. Robisz obrót w własnym sklepie. Masz swój sklep, poznajesz swoje produkty i robisz obrót. Jeśli tych produktów, też tak właśnie to Marcin mówił, jeśli nie lubisz tych produktów, to daj je sąsiadowi. Albo zmień biznes. Nie? Po prostu. Jeśli masz biznes M L M i nie lubisz tych produktów, produktów, które tam są, to daj je sąsiadowi po prostu, wydaj je, sprzedaj, wydaj, możesz, możesz sprzedać oczywiście też dodatkowo. Jeśli nie, to rozdaj po prostu je, wywal, ale chodzi o to, żeby robić obrót. Oczywiście nie tam na tysiące złotych, żeby się tam towarować, żeby świrować z tym, w miarę rozsądku wszystko, nie? Żeby się nie zadłużać i tak dalej, ale chodzi o to, żeby kupujesz na własny użytek i to po prostu te produkty zużywasz. Jak ja kupuję sobie kawę, bo u nas mamy też kawę, ja uwielbiam kawę, ja ogólnie za dużo kawy nie mogę pić, ale tą akurat sobie mamy, bo ona jest dobrej jakości, to mogę pić, nie? Bo taką pierwszą lepszą kawę na przykład z Biedronki coś ja wypić nie mogę. Tylko wezmę kilka łyków, już mnie boli żołądek i tak dalej, po prostu drażni mi żołądek, nie? Podrażnia. A tą, co mam, mogę pić dwie, trzy dziennie i nie mam problemu żadnego, nie? Dlatego uwielbiam kawę i w końcu mogę pić kawę, nie? Porządną. To jest dobra kawa, tam jest krótki okres palenia, bardzo to są, jest mielona i ziarnista, sobie sam mielę w domu, ale nie podrażnia żołądka, nie? Jest właśnie wysokiej jakości. To ja ją kupuję. Kilogramową często biorę, kurczę, patrz, nic nie widać, gościu nie może wyjechać teraz.
Tak stanęli facetowi, że facet próbuje wyjechać z parkingu i nie może. A ja stoję za nim teraz. Może to wytniemy. Kurczę, patrz. No cofaj, cofaj. Jedź. Czyli pamiętaj, obrót w własnym sklepie jest ważny. To nie jest jakieś tam skomplikowane. Gdyby każdy to rozumiał, żeby robić obrót w własnym sklepie na jakimś tam poziomie, nawet nie dużym, nie jakieś tam wielkie, nie wiem, ilości punktów, tam nie wiem, sto, dwieście punktów, że robisz na przykład, nie wiem, obrót na dwieście złotych miesięcznie. Czy to jest tak dużo? Strasznie. Ostatnio też film na ten temat nagrywałem. dwieście, trzysta złotych, sto pięćdziesiąt złotych, nie wiem, zależy od firmy, od ciebie. No patrz, deszcz pada, wszystko za, zajęte jest. Pamiętaj, musisz być swoim własnym klientem, czyli prosumentem, nie? Teraz będę szukać miejsca, żeby stanąć, kurczę. Czyli takie dwa problemy, nie? Za szybko się poddajemy, jeśli chodzi o biznes sieciowy, rezygnujemy po prostu za szybko i często nam się wydaje właśnie, że, że trawka u sąsiada, trawa, nie trawka, kurczę, trawa u sąsiada jest bardziej zielona, nie? To się nam często wydaje, tu nie stanę, za ciasno. Tak się niestety często wydaje. Zmieniamy firmę i się po jakimś czasie znowu ta nowa firma robi się stara i jest to samo, nie? Okazuje się, że tu musimy robić to samo, tak trzeba cały czas tak samo działać, jak tam w tej poprzedniej są te same problemy, te same trudności, te same wyzwania. Aj dobra, wyjadę stąd, jest ciasno. Te same wyzwania i niestety znowu czasami zmieniamy firmę na kolejną. I znowu z czasem sta-, nowe robi się stare i się hi-, historia powtarza, aż do momentu, aż na przykład ktoś całkowicie, całkowicie nie zrezygnuje. Nie? To są takie osoby, że uważają, że to nie działa, bo zmieniają firmę jak rękawiczki, poddają się po kilku minutach, no po kilku minutach chciałem powiedzieć, po miesiącu działania i według nich biznes nie działa, nie? Skoro on im nie wyszło, to nikomu nie wychodzi. A prawda jest taka, że marketing sieciowy, kurczę, mam nadzieję, że mnie słyszysz, taki jest hałas, że marketing sieciowy, z tego co wiem, to jest biznes, który, to jest branża ogólnie, jeśli mówię teraz o branży, która wytwarza chyba najwięcej milionów, albo wytwarza, czy wytworzy, wytworzyła, stworzyła największą ilość milionerów, nie? Niż jakakolwiek inna branża. I robi potężny obrót. Jako cała branża, oni robią większy obrót niż, marketing sieciowy robi większy obrót niż, nie wiem, Hollywood i tak dalej, nie? Niż branża gier. Naprawdę tam jest potężny obrót, potężny, tam są miliardy dolarów, nie? Obrotu rocznie. Czekaj, tu gdzie skręcimy. I to nie dziesiątki, ale setki chyba, o ile dobrze pamiętam. Ja tutaj wjadę. Czyli ten biznes działa. Bo też często ludzie mówią, że tu nikt nie zarabia, nie? A spójrz sobie tak, tak szczerze, sprawdź sobie, jak dużo takich tradycyjnych biznesów upada. Czas, nie wiem, jaka taka średnia była, nie? Że jak przetrwa, przetrwa dwa lata taki biznes, to jest sukces.
Wszędzie, w każdym biznesie są problemy. To jest, marketing sieciowy jest, to jest prawdziwy biznes. Ale mnie to drażni, te padanie, szczerze mówiąc, się w samochodzie teraz czekać, to się rozpadało. To jest biznes jak każdy inny. I prawda jest taka, że to jest branża, która wytwarza albo i najwięcej, albo jest branżą, która wie, wy, wywodzi się albo najwięcej, albo jakoś tam są w czołówce, nie? Którzy, patrzcie, znowu słowo to mi się włączył. Marketing sieciowy to jest branża, która wytwarza największą ilość milionerów, z której wywodzi się największa ilość milionerów lub jedna tam z największych, lub są po prostu w czołówce, nie? I mają bardzo ogromne obroty rocznie, jako cała branża, nie? Teraz mówię tam miliardy, setki miliardów chyba, kurczę, nie pamiętam teraz, ileś tam miliardów dolarów, nie? Więcej niż Hollywood na pewno, niż branża gier chyba i tak dalej. Czyli to jest potężna branża, to można zrobić potężny biznes, tylko trzeba po prostu działać. Nie tam rezygnować po dwóch, trzech miesiącach, czy po roku, czy po dwóch, bo to jest, ja też tak miałem często, że taki na początku jest fajnie, wszystko jest nowe, się cieszysz, jesteś podekscytowany, ale wchodzi taka później stagnacja, nie? Na przykład do biznesu, albo spadek obrotów, albo nie wiem, jest coraz mniej ludzi chętnych i tak dalej, takie masz wrażenie, że stoisz w miejscu, że ci nie idzie i przestajesz działać i szukasz czegoś nowego i się okazuje, że w tym kolejnym biznesie jest to samo. Po czasie, znowu na początku jest fajny sukces, się cieszysz, ekscytacja, ale później znowu jest ten taki spadek, albo taki, nie wiem, stagnacja i tak dalej i tak naprawdę rezygnujesz przed wzrostem takim konkretnym, prawdziwym, przed stabilizacją biznesu, przed wzrostem biznesu, ty rezygnujesz i zmieniasz go na kolejny. I później na kolejny, i na kolejny. To jest naprawdę poważny problem. A drugi problem to jest właśnie ten, to też jest moim zdaniem poważny, że ludzie tego nie kapują, żeby robić obrót w własnym sklepie, żeby kupować te produkty na własny użytek, je zużywać albo nawet wydawać komuś innemu. A jeśli nie podobają się twoje produkty, to zmień po prostu biznes i tyle. Na takie, na taki biznes, gdzie te produkty będziesz używać. Wtedy nie ma problemu, bo kupujesz na własny użytek. Idziesz teraz do Biedronki, to też kupujesz na własny użytek i zużywasz te produkty. Tak samo kupujesz w biznesie, w biznesie sieciowym, w własnym sklepie na własny użytek, czy tam perfumy, czy nie wiem, czy proszki, czy kawę, czy herbaty, czy jakieś suplementy diety. Po prostu jest używasz, kupujesz na własny użytek, żeby robić obrót. Jak wszyscy by to zrozumieli w danym biznesie, to naprawdę każdy, większość byłaby już byłaby naprawdę milionerami. To już jeszcze więcej by tych milionerów było niż jest teraz, nie? Gdyby to wszyscy zrozumieli. O, teraz stricte te osoby, które są na przykład w biznesach sieciowych, nie? Ty jesteś prosumentem i pokazujesz innym również, również jak być prosumentem. Taka fajna właśnie książka była. Era prosumenta. To jest chyba pierwsza książka, którą ja przeczytałem yy, po szkole, po liceum. Bo nie, nienawidziłem czytać książek, nie? Po szkole, chyba jak większość. Lektury mnie tak nudziły. Nienawidziłem książek. I chyba, nie wiem, czy ktoś mi pożyczył, taka była, jest książka, ciężko chyba dostać teraz. Era prosumenta właśnie. O tym, żeby być tym prosumentem, żeby robić te własny obrót u siebie, nie? Przeczytałem chyba w dwa dni i dzięki temu znowu zacząłem czytać książki, nie? Później tam, później zacząłem czytać tego Roberta Kiyosaki trochę i tak dalej, nie? Ale od tego właśnie, od tej ery prosumenta, od tej książki, to naprawdę się zaczęła moja przygoda z, z czytaniem książek, nie? Na nowo.
Muszę sprawdzić, może gdzieś tą książkę dostanę. Już dawno ją czytałem dosyć, to było kilka lat temu. Właśnie chodzi o to, żebyś był własnym, żebyś był tym prosumentem. Robisz zakupy w własnym sklepie, pokazujesz innym, jak robisz to samo, wtedy jest obrót i są prowizje do wypłat i są ludzie zadowoleni. Jeśli się to wejdzie w nawyk, żeby te zakupy robić, nie tam na kimś tam za tysiące złotych, nie, żeby się, nie wiem, zagarażować cały garaż produktami, nie o to chodzi, na, zdrowym rozsądkiem, żeby nie świrować w miarę możliwości, żeby zrobić te zakupy, tak idziesz do Biedronki, kupujesz dla siebie, tak samo w, biznesie, w biznesach sieciowych, w M L M, robisz zakupy na własny użytek. Dobra, będę kończyć, mi hałasuje, obija mi o ten, o samochód, ma grad niby dzisiaj padać. Taki burzowy dzień, może zdążę, zdążę skoczyć teraz do apteki szybko. Ok, to na tyle. Jeśli masz jakieś pytania, pisz poniżej. Takie dwa dzisiaj problemy sobie omówiliśmy. Rezygnujemy za szybko, później jest to samo w, w kolejnym biznesie, zmieniamy biznes jak rękawiczki tak naprawdę. Nudzi się, rezygnujesz i tak naprawdę często jest tak, że rezygnujesz przed takim momentem, przed tym momentum biznesowym, takim, przed takim wzrostem, nie? Jeśli działasz cały czas, konkretnie działasz dzień systematycznie, bo to jest też ważne, żeby właśnie działać systematycznie, bo też ludzie się zapisują do biznesów sieciowych na przykład i nie, i nie kapują, że muszą działać. To też jest taki na przykład kolejny, może można nazwać problem, że nie wiem, nie wiem jak to, nie wiem dlaczego tak jest, nie? Że nie, nie kapują, że też trzeba działać, że, że trzeba coś robić, nie? Że by zarabiać, musi coś wykonać, żeby zbudować biznes, musi, musi jakąś pracę wykonać. I też często ludzie tego nie kapują, co ja jestem w szoku, nie? Nie zdają sobie sprawy, albo, albo muszą się zmuszać jakoś, nie wiem, nie mają motywacji. To po cholerę w ogóle zaczynać biznes, biznes, jak nie masz motywacji, nie? Do działania. To po co zaczynasz biznes tak naprawdę? Nie masz motywacji do działania, a zaczynasz jakiś robić biznes. Daruj sobie to. Bo wiesz, jak pracujesz na etacie i nie masz motywacji, to i tak idziesz, nie? Działać. Nie potrzebujesz tak naprawdę motywacji, tylko musisz wiedzieć, dlaczego to robisz i po prostu musisz to robić. Czy się chce, czy nie chce, klapki na oczy i po prostu działasz. Napisz do szefa na etacie, idziesz na etat, nie, wstajesz rano, głowa cię boli i piszesz do szefa, nie chce mi się iść do pracy, bo naprawdę nie ma motywacji dzisiaj. Ciekawe, co ci odpisze. To nie przychodź pewnie. Nie, no to idziesz na etat, bo musisz, nie? Nie masz motywacji, ale idziesz. I tak samo na przykład w biznesie sieciowym. Co z tego, że nie masz motywacji do działania? Po prostu działaj, klapki na oczy i działaj. Chyba że kochasz swoją pracę na etacie, to tam zostań. Po prostu nie rób, nie zaczynaj biznesu. A jak chcesz coś zmienić, no to klapki na oczy, jakąś strategię działania i działasz. I koniec. Przestało padać, będę lecieć chyba szybko, nie? Czyli brak takiego, nie wiem, za szybko zmieniamy swoje... Pierwszy problem, jest mini podsumowanie sobie zrobimy. Pierwszy problem właśnie, rezygnujemy właśnie za szybko i wydaje nam się, że w tym kolejnym nowym biznesie będzie lepiej. A później się okazuje, że nowe robi się stare i jest to samo. I się później powtarza. I znowu zmieniamy biznesy. I znowu zmieniasz ten biznes na kolejny.
Drugi problem, właśnie jeśli chodzi teraz tak stricte o biznes sieciowy, no to ludzie nie kapują, żeby być tym prosumentem, czyli robić zakupy w własnym sklepie i pokazywać innym, jak robić to samo. Gdyby to ludzie kapnęli się, że to jest naprawdę ważne i to robili systematycznie, naprawdę wielu, wiele osób teraz było, zarabiało kupę kasy, nie? Tych, co teraz nie zarabiają, zaczęliby zarabiać kupę kasy naprawdę. Gdyby ludzie to kapowali, bo to jest tak naprawdę proste, tylko trzeba to zrozumieć. No i też kolejny problem jest taki, że ludzie, że ludzie uważają, żeby działać, na przykład w biznesie sieciowym, to potrzebują, czy jakimkolwiek innym biznesie, to potrzebują motywacji. Bo jak bez motywacji to już nie działa, nie? No to jest cholerny błąd, to jest naprawdę poważny błąd. Że jak nie mam motywacji, to nie działam. Nie musisz mieć motywacji, motywacja jest przereklamowana. Motywacja nie jest Ci do niczego potrzebna. Po prostu musisz działać. Nie potrzebujesz motywacji do działania. Klapki na oczy, jakąś fajną, jest taka strategia D O M, o której wspominałem już nieraz. Klapki na oczy i po prostu działasz tą strategią. Obojętnie, czy się chce, czy się nie chce. Na przykład pięć razy w tygodniu działasz i koniec. Ok, to na tyle. Jeśli masz pytania, pisz w komentarzu poniżej. Jeśli oczywiście masz ochotę, to subskrybuj sobie ten kanał, wtedy będziesz mieć powiadomienia o kolejnych filmach wideo, jeśli ten, odhaczysz ten dzwoneczek. I pamiętaj też, poniżej mam jest link do fajnego materiału, gdzie Ci pokażę, jak skutecznie budować biznes sieciowy w internecie i też Ci pokażę taki, można powiedzieć, mój biznes numer jeden do zarabiania przez internet. Poniżej masz linki, kliknij sobie i widzimy się po drugiej stronie. Cześć! I oczywiście w kolejnym filmie wideo. Do zobaczenia.